Siema mordeczki. Kolejny film, kolejny czołg. A teraz zobaczcie, pi- pierwszy czołg za paczuszki świąteczne. A mianowicie Matilda L V T. Brytyjski średniak czwartego poziomu. Który szczerze mówiąc ma potencjał, jeżeli chodzi o bycie naprawdę niezłą metą. I tu, i tutaj nawet w tej bitwie możemy nawet to zobaczyć. Okej, gościu jedzie na, no, na full, na full bogatym tym pakieciku. Ale właśnie największym atutem jest jego kurde działo. Bo tutaj mamy zwykłe, zwykłe działo niby sie-, siedemdziesiąt sześć, no, dupy nie urywa, ale tak naprawdę to właśnie urywa. Ta szybkość przeładowania jest, no, kozak. Okej, może, możecie powiedzieć, że jest wolny i tak dalej. Rozumiem, ale nie zapomnijcie, że też można uturbić tą Matildę. Zresztą tak jak większość czołgów. Se-, no, bez tur-, bez turbiny jedzie dwadzieścia cztery na godzinę. Okej, malutko. Ale, ale jak już damy turbo, to on je, to jedzie dwadzieścia osiem. Czyli już naprawdę jak na Matildę sporo. Bardzo sporo. Mm, no. No i już, już właściwie no trzy fragi, tysiąc damage'a. W zasadzie praktycznie w ogóle nie obrywając. Tylko tyle, że ma, ta, ma, y, ta Matilda ma jedną zasadniczą wadę. A mianowicie pancerz wieży. To jest po prostu żart i papier. Ma, okej, ma dobre opuszczanie armaty i to jest bardzo przydatne. Ale sam ten pancerz jest przebijany i to z łatwością. Zobaczcie. No raz, po, raz coś tam się ześlizgnęło, ale tak naprawdę zobaczcie, same te jarzmo nie jest w ogóle w jakikolwiek, no nie ma pancerza. Podwozie Matildy rzeczywiście może coś tam odbijać, a zwłaszcza trójki.
Ale zobaczcie, no. Ale najlepsza to jest penetracja. No, no nie no, re... penetracja dupy nie urywa też. Na, na zwykłych dziewięćdziesiąt jeden, na goldzie sto czterdzieści cztery. I to, i to na goldzie rzeczywiście, jak na nawet piąte poziomy, na które może wywalić, oraz niektóre szóstki, to naprawdę będzie prze-, ta Matilda będzie przebijała. A tym bardziej jak to są A P C-ry. To oprócz tego, że szybko lecą, mają całkiem nieźle penetracji, to jeszcze na dodatek, to jeszcze na dodatek bardzo często będą latać. Bo tu mamy przeładowanie rzędu trzech sekund. I, i, no. I już, już gracz ma tysiąc osiemset kurde damage'a oraz, oraz cztery fragi. Teraz pięć. No. Naprzeciw mamy zwykłą Matildę drzewkową oraz kaczuchę, czyli A M X czterdzieści. Te, te dwa czołgi rzeczywiście mogą trochę uprzykrzyć, ale tak naprawdę nie za bardzo. Chociaż, Ma-, chociaż Matilda ma kurde takiego spamera, że może rzeczywiście no, nie, może być naprawdę jednym z, naj, jednym z najpoważniejszych przeciwników. Bo oprócz tego, że Matilda, jak na swoje poziomy, ta zwykła, ma tak szybkie pociski, że to przychodzi ludzką, no, ma, ma równie szybkie pociski, jak i dziesiąte, dziesiąte kurde tiery, no. Zresztą nawet niektóre dziesiątki nie mają aż takich szybkich pocisków. Bo Leopard, Leopard jeden ma tysiąc metrów na sekundę, a Matilda tysiąc sto. Na zw-, na zwykłych pociskach, bo na, zgaduję, że, zgaduję, że na A P C-rach to Matilda ma tysiąc dwieście. Ale no. Ogólnie, ma, ogólnie Matilda L V T no. Niezły czołg, ma potencjał, ale spartoczon-, spartoczony no niestety pancerzem wieży.
Przez co nie może skutecznie odbijać. Opuszczenie armaty minus dziesięć stopni. Fajnie. Lok-, no. Spamer bardzo przyjemny. sześć fragów, dwa tysiące dwieście damage'a. I kończymy z takim właśnie wynikiem. Wynik bitwy piętnaście do dziesięciu. sześć fragów, dwa tysiące dwieście damage'a. I tyle. Z mojej strony by było na tyle. Do zobaczenia w następnych filmach i nara.